Witajcie kochani, dobry wieczór, dzień dobry, właściwie to już chyba dzień dobry można mówić, bo dzień już prawie najdłuższy w roku. Witajcie, jak widzieliście planszę, niestety może dla niektórych, jeżeli ktoś czekał na nauczanie dotyczące przybytku, przepraszam, odsuwam je troszeczkę. Chciałbym chyba jednak teraz wskoczyć w ten temat życiodajnych relacji, życiodajnych połączeń, powiązań, Kościoła, tego jak ważne jest, żebyśmy razem byli połączeni. I chcę troszkę o tym mówić, więc wrócę, obiecuję, jeżeli ktoś czeka, to wrócę na pewno na 100% do przybytku i to już w przyszłym tygodniu, ale jeszcze przez chwilę, jeżeli nie wyłączysz teraz YouTube'a, to posłuchaj, czy Facebooka, to posłuchaj proszę jeszcze o życiodajnych połączeniach, powiązaniach. A więc Kościół to ludzie, którzy są połączeni duchowymi więzami i są mocni razem, są mocni, kiedy to połączenie jest realne i kiedy przez to połączenie jest przepływ życia. Czytaliśmy z listu do Efezjan, 4 rozdział, 16 werset, że te wszystkie członki harmonijnie ze sobą połączone i to połączone tymi więzami, które są wzajemnie zasilającymi się. A więc to jest bardzo ważne, żebyśmy rozumieli to połączenie i chcę zachęcić Ciebie do tego. Będę Ci mówić o kolejnej zasadzie, ale chcę zachęcić Ciebie, żebyś pomyślał o tym, jak bardzo realnie jesteś połączony z ciałem Chrystusa, jak bardzo realnie, jeśli jesteś częścią Kościoła w Kole, jak bardzo realnie jesteś połączony z Kościołem w Kole. Jeżeli jesteś częścią jakiegokolwiek innego Kościoła w innym mieście, jak bardzo realnie jesteś połączony z ciałem Chrystusa, z Kościołem. Mówiliśmy o tym, że ofiara Jezusa zabiera nas w podróż, którą nazwalibyśmy powrót do Edenu. A więc powrót do relacji, jaką Adam, człowiek, miał ze swoim Stworzycielem, z Bogiem Ojcem, ale też jest to powrót do Edenu w tym sensie, że powrót do relacji, jaką mieli między sobą pierwsi ludzie, Adam i Ewa. I w tych ich relacjach chcemy dostrzegać, chcemy szukać zasad, które mogą odnosić się do relacji dzisiaj i które mogą nam pomóc ukierunkować nas na budowanie relacji dzisiaj, w szczególności w tym obszarze, o którym teraz mówimy, relacji w Kościele, połączeń w Kościele. A więc powrót do Edenu, powrót do Edenu. Szukamy zasad, które kierowały relacjami tych pierwszych ludzi, bo wierzę, że Pan Jezus chce nas do tego miejsca też przenieść dzięki swojej ofierze, dzięki temu, co uczynił dla nas na krzyżu Golgoty.
A więc mówiliśmy o tym, o zasadzie numer 1. Zasada numer 1 mówi o tym, że te pierwsze relacje pierwszych ludzi to były relacje oparte na wzajemnej pomocy wynikającej z różnic między nimi. A więc różnice nie były przekleństwem, różnice były błogosławieństwem. Kiedy oni uzupełnili te różne rzeczy, wtedy stali się jednym ciałem. I w naszym budowaniu relacji musimy dostrzegać różnice i wiedzieć, że te różnice właśnie są po to, żebyśmy mogli sobie nawzajem służyć, żeby Kościół był bogaty w pomoc, żeby był bogaty w te połączenia. A więc to była pierwsza zasada. Zasada numer 2, o której mówiłem ostatnio tutaj już, o tej pierwszej zasadzie mówiłem w niedzielę na nabożeństwie, o tej drugiej zasadzie próbowałem troszeczkę mówić na naszym spotkaniu tym internetowym w środę, a więc ich relacje pierwszych ludzi były oparte na przekonaniu o równości. Do jednego i drugiego, do jednej i drugiej zasady próbowaliśmy postawić sobie pytania i pozwólcie, że je przypomnę, dlatego że o to chodzi, to jest tak ważne, żebyśmy nie tylko posłuchali czegoś, ale żeby to, czego słuchamy, jeżeli to w ogóle ma sens jakiś dla ciebie, żeby to, czego słuchasz, mogło dotknąć choć trochę twojego sposobu myślenia, twojej duszy, twojego rozumienia rzeczy i pozwolić na zweryfikowanie, w jakim miejscu jesteś. A więc zadaliśmy sobie pytania przy pierwszej zasadzie, jak nasze obdarowanie służy dziś innym, jak twoje obdarowanie, jak twoje umiejętności, zdolności, dary duchowe służą dzisiaj innym, uzupełniają te braki u innych, w jaki sposób służysz innym, albo jak mogłyby twoje obdarowania, twoje talenty, twoje zdolności, twoje duchowe dary, jak mogłyby służyć innym ludziom w Kościele. Przy tej zasadzie numer 2 pytaliśmy siebie, czy nosimy na sobie czyjś ciężar tak, żeby pomóc tej osobie w zmianie. A więc jesteśmy równi, mamy to przekonanie o równości, a więc możemy nosić jedni drugich ciężary, brzemiona i w miłości pozwalać sobie na to, żeby zmieniać się nawzajem, jednocześnie ciągle w tym przekonaniu, że jesteśmy tacy sami, że jesteśmy równi, nie jesteśmy gorsi, ani nie jesteśmy lepsi od nikogo. Więc czy jesteś gotów wziąć czyjś ciężar na siebie? I dzisiaj zasada numer 3. Zasada numer 3, którą widzę w relacjach tych pierwszych ludzi w ogrodzie Eden. A więc ich relacje były oparte na wspólnocie, na wspólnej pracy i wspólnych celach. A więc zasada numer 3, relacje oparte na wspólnocie, relacje oparte na wspólnej pracy i wspólnych celach. Doskonale pamiętacie ten opis stworzenia, kiedy Bóg już stworzył mężczyznę, niewiastę i daje im polecenie. Zobaczcie, co on mówi. On mówi do nich: rozradzajcie się, rozmnażajcie się, Pierwsza Księga Mojżeszowa, pierwszy rozdział, 28, 29 werset. Napełniajcie ziemię, podporządkowujcie ją sobie. Panujcie nad rybami, w morzach, nad wszelkim zwierzęciem, które pełza po ziemi. Pan Bóg też powiedział, daję wam rośliny, które mają w sobie ziarno, żeby były dla was na pożywienie. Więc to też znaczy, że musicie to ziarno wziąć, musicie je zasiać, musicie zebrać plon. A więc macie mnóstwo zadań. Pan Bóg wyznaczył pierwszym ludziom zadania, wizję im pokazał, dał im cele i pokierował ich do wspólnej pracy. I to jest bardzo ważna zasada dla utrzymywania i tworzenia relacji. Kiedy mamy wspólne cele, pomyślcie o tym przez chwilę, kiedy mamy wspólne cele, kiedy łączy nas wspólne działanie, relacja jest silniejsza. Możemy to zobaczyć czasami w takich zwykłych stosunkach w pracy, kiedy szef przychodzi i bierze ciebie, ciebie i ciebie i mówi, słuchaj, wy stworzycie zespół i macie nowe zadanie. I przez jakiś czas mogliśmy się wcześniej bardzo dobrze nie znać, ale kiedy mamy to samo zadanie i mamy entuzjazm, żeby je zrobić, tak, a więc czujemy się, że to jest coś ważnego i chcemy w tym wziąć udział, to nagle między tymi osobami rodzi się jakiś rodzaj relacji, dlatego że wspólny cel i wspólne zadanie łączy nas i czujemy się trochę bliżej siebie. A więc to pogłębia, to zbliża i pogłębia relacje. Oczywiście w takim zespole mogą być różne napięcia, tak? W Kościele dochodzi jeszcze ten element, o którym będę za chwilę też mówić. Pan Jezus daje miłość, a więc my mamy wspólne cele, my jesteśmy połączeni, ale też w miłości, w przebaczaniu i tak dalej. A więc jak ta zasada numer 3, relacje oparte na wspólnocie, na wspólnej pracy i wspólnych celach, to co Pan Bóg wyznaczył Adamowi i Ewie, jak to działa dzisiaj w Kościele. A więc nieustannie podkreślamy to, że każdy z nas jest powołany do wykonania jakiegoś celu, do zrobienia czegoś, do służenia. Nazywamy to służbą, do służenia innym. To może dotyczyć obszaru naszych naturalnych umiejętności, gotowości poświęcenia czasu w tym, a więc może to być jakaś techniczna służba obsługująca nabożeństwo, przygotowywanie plakatów, jakieś działanie na zewnątrz, służba społeczna, charytatywna, przerzucanie ton jedzenia z banku żywności, co robiliśmy przez lata. Może to dotyczyć jakichś szczególnych duchowych obdarowań, służby uwielbienia, modlitwy, wstawiennictwa, a więc wiele, wiele innych rzeczy, duszpasterstwa, modlitwa o chorych i tak dalej, i tak dalej. To wszystko To są miejsca i tych, które jeszcze nie wymieniłem, są miejsca, do których być może jesteś gdzieś powołany. Może niektórzy z was już to robią, służą. Może jeszcze jesteś zagubiony i nie wiesz co, albo jakieś inne powody, że nic nie robisz, ale rozumiemy to, powtarzamy to nieustannie. Jesteś powołany do służenia. Nie jesteś powołany do tego, że przyłączyłeś się do Kościoła, żeby zasiąść na krześle i wysłuchiwać nabożeństwa, ale masz swoją część tutaj do wykonania. I musisz ją odkrywać i realizować według tych dwóch pierwszych zasad, że twoja inność, twoja różnorodność, twoje dary są potrzebne do tego, żeby połączyć je z innymi i łącznie z tą zasadą, że jesteśmy równi. A więc ta trzecia zasada mówi o tym, że nie tylko służymy, więc mówiłem, jesteśmy powołani do służby, jesteśmy powołani do robienia czegoś. Bóg chce, żebyśmy wykonali pracę, którą On nam poleca. Jesteśmy przeznaczeni do robienia dobrych uczynków, ale też ta trzecia zasada mówi, że mamy służyć tej samej wizji, mamy służyć tym samym celom. A więc życiodajne relacje polegają nie tylko na tym, że służymy sobie nawzajem, ale też jako Kościół służymy jednej wizji, służymy tym samym celom. Zobaczcie, co apostoł Paweł napisał w liście do Filipian. Drugi rozdział i drugi werset. Właściwie pierwszy i drugi werset. Jeśli więc w Chrystusie jest jakaś zachęta, jakaś pociecha miłości, jakaś wspólnota ducha, jakaś serdeczność i miłosierdzie, pomnóżcie moją radość i bądźcie jednomyślni, związani tą samą miłością, skupieni na wspólnym celu, złączeni jednym zadaniem. Zobaczcie, Paweł to jest jak jakieś takie, taka prośba, zaklinanie, błaganie. Pomnóżcie moją radość, bądźcie jednomyślni, związani tą samą miłością, skupieni na wspólnym celu, złączeni jednym zadaniem. Posłuchajcie, tak naprawdę nie jest łatwo, albo nie zawsze jest łatwo, kiedy jesteśmy tak różni, a o tym mówiliśmy w pierwszej zasadzie, że jesteśmy różni, a więc nie jest tak łatwo, żeby tą różnorodność połączyć dla jednego celu, dla jednej wizji. Nie zawsze tak jest, że jest nam łatwo być skupionym na jednym celu, na jednej wspólnej wizji. Już samo zaangażowanie w Kościół, tak? Już samo służenie nie jest łatwe, a tu poprzeczka jakby jeszcze wyżej. Nie chodzi tylko o to, żebyś służył, żebyś coś robił, żebyś wypełniał braki innych, ale żebyśmy byli połączeni razem w jednej wizji, żebyśmy byli zjednoczeni z Kościołem w tym zaangażowaniu. Zobaczcie, co Paweł mówi na początku tego tekstu. Paweł zwraca uwagę na Chrystusa. Paweł mówi, jeśli w Chrystusie jest jakaś zachęta, jeśli w Chrystusie jest jakaś pociecha miłości, jakaś wspólnota ducha, jakaś serdeczność i miłosierdzie, to połączcie się dla jednego celu. Dlatego, że zostaliście stworzeni do tego, żeby służyć w jednej wizji, połączeni zostaliście w jednym celu. I teraz Chrystus jest przykładem tego, O czym Paweł tutaj mówi, a więc tej zachęty, pociechy miłości, serdeczności, miłosierdzia i tak dalej. Ale On nie tylko jest przykładem dla nas, ale On w nas też jest mocą, żeby tak się działo. Słuchajcie, kiedy patrzymy tylko naszym naturalnym wzrokiem, z poziomu naszej duszy, z poziomu naszego ego, naszej świadomości, może być trudno połączyć się nam z innymi w jednej wizji. A możemy chcieć się coś robić, ale może być trudno nam zjednoczyć się w tym jednym celu, w jednej wizji. Jakie jest rozwiązanie? Apostoł Paweł mówi, połącz się z Chrystusem. Połącz się najpierw z Chrystusem. I kiedy łączysz się z Chrystusem w tym kontekście, czy w tym obszarze, w tym myśleniu, że jesteś powołany do służenia, że jesteś powołany do wykonania Bożego dzieła razem z Kościołem, kiedy łączysz się z Chrystusem, On może ci trochę powiedzieć, że tak naprawdę to tak do końca nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o Jego Królestwo. A więc nie chodzi o twoje ego, ale chodzi o to, żeby Jego Królestwo miało się dobrze. I czasem trzeba to usłyszeć. Ale przede wszystkim Paweł mówi, on wtedy, kiedy łączy się z Chrystusem, kiedy widzisz Go takim, jakim naprawdę jest, to odbierasz od Niego te rzeczy, zachętę, tą pociechę w miłości. A więc On cię pocieszy, On napełni cię miłością, On cię zachęci. Miłość tutaj jest słowem kluczowym. Zobaczcie, w liście do Efezjan, kiedy czytaliśmy ten 4. rozdział, 15, 16 werset, tam ciało buduje siebie w miłości. A więc zobacz, jak bardzo potrzebujemy miłości do tego, żebyśmy mogli połączyć się w jednym zadaniu, w jednym celu, w jednej wizji. Jak bardzo potrzebujemy serdeczności do siebie nawzajem. Jak bardzo potrzebujemy miłosierdzia i wybaczania. A w innych miejscach Paweł mówi, znoście z pokorą i łagodnością jedni drugich, z cierpliwością. W innym miejscu Paweł mówi, że Bóg, który jest Bóg wytrwałości i pociechy, może nas darzyć jednomyślnością. A więc zobaczcie, my tych rzeczy potrzebujemy. My tych rzeczy tak bardzo potrzebujemy. Jeżeli mamy się łączyć dla jednej wizji, dla jednego celu, potrzebujemy miłosierdzia, potrzebujemy serdeczności, potrzebujemy wzajemnej miłości i to wszystko przychodzi od Chrystusa. Jego natura w nas powoduje, że mimo tego, że tak bardzo się różnimy, jesteśmy gotowi, mamy kompetencje, mamy zdolność do tego, żeby łączyć się w jednym celu. Jeżeli polegamy tylko na sobie, na swoich możliwościach, to może być bardzo trudne. A więc kiedy budujesz bliską relację z Chrystusem, to poziom miłości do innych ludzi, poziom zachęty, poziom serdeczności, poziom miłosierdzia, zdolność do przebaczania, te wszystkie rzeczy, które potrzebujemy, żeby być razem, poziom tego wzrasta i wzrasta, kiedy jesteś połączony z Chrystusem.
Apostoł Paweł w liście do Efezjan mówi, że są pewne rzeczy, w których musimy być jednej myśli. W 4 rozdziale mówi dalej, gdybyśmy czytali ten fragment, że jest jeden ciało, jeden duch, jedna nadzieja, jedno powołanie, jeden Pan, czy jeden Chrystus, jeden Zbawiciel, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg Ojciec, który jest ponad wszystkim, przez wszystkich i we wszystkich. A więc są pewne rzeczy, co do których musimy mieć zgodę. Ale jest jeszcze jeden szczególny rodzaj jedności, którego potrzebujemy. Więc Nowy Testament mówi w kilku miejscach o jedności myśli, o jedności ducha, o jedności miłości. A więc są pewne rzeczy, co do których musimy mieć zgodę, podstawowe rzeczy. Czasami spieramy się albo szukamy Bożego Słowa na pewne, myślę, drugorzędne jednak tematy, w których też potrzebujemy mieć to samo zrozumienie. Więc Boże Słowo nakierowuje nas na jedność myśli. Tutaj potrzebujemy dużo pokory wobec Bożego Słowa. Posłuchajcie, są tematy, które nie są tak oczywiste. Są tematy, które teologowie się spierają i musimy mieć pokorę wobec Bożego Słowa, żeby przyjmować Boże Słowo, nie opierać się tylko na własnym zrozumieniu. Ale to jest troszeczkę obok. A więc potrzebujemy mieć jedność myśli, jedność zrozumienia. Ale jest jeszcze jedno słowo, które w Nowym Testamencie tłumaczone jest jako jednomyślność. Niektórzy z was pamiętają kazania na ten temat. To słowo pojawia się kilka razy w Dziejach Apostolskich, czy w pierwszych rozdziałach Dziejów Apostolskich, kiedy mowa jest o Kościele w Jerozolimie. Ono po grecku brzmi homotumadon i to tak ładnie brzmi, posłuchajcie, homotumadon. Warto pomyśleć o tym słowie, dlatego że ono jest bardzo szczególnie. Ono nie oznacza, mimo tego, że tłumaczone jest w naszych Bibliach jako jednomyślność, ono nie oznacza tak bardzo, że ci ludzie byli jednej myśli tylko. Ale to słowo homotumadon oznacza mieć jedną pasję, jedną tą samą żarliwość. To słowo oznacza też taki, i może być takim terminem muzycznym, który oznacza jeden akord. Wiecie, wiele różnych dźwięków, albo jeszcze bardziej wyobraź sobie orkiestrę, gdzie jest kilkadziesiąt instrumentów i kiedy one zaczynają grać, to wszystko razem brzmi. A więc nie jest tak, że każdy gra to, co chce, każdy gra jak chce, każdy gra w różnym tempie, każdy gra co mu się podoba i na instrumencie, którego może w ogóle nie zna, nie potrafi grać. Wiecie, tego nie dałoby się słuchać. Kiedy słuchasz dobrej orkiestry symfonicznej, to czujesz, że tam jest harmonia, tam jest homotumadon, tam jest jeden akord, tam jest połączenie. Kiedy patrzymy na Kościół w Jerozolimie, Widzimy, jak bardzo rósł, jak był mocny, jak Bóg przydawał ciągle nowych ludzi. Ja myślę, że podstawą do tego było właśnie to, ten rodzaj jedności, jedna pasja, jedna żarliwość, gorliwość dla Boga i to współbrzmienie razem. Myślę, że to było coś, co Duch Święty mógł w doskonały sposób wykorzystywać, żeby Ewangelia rozszerzała się w tym mieście. Zobaczcie, połączeni razem dla jednej pasji, dla Chrystusa. Przedwczoraj rozmawialiśmy z Asią, ona studiuje teraz dzieje apostolskie razem z dziećmi w kościele, audycję przygotowuje na ten temat i tak śmialiśmy się, ona śmiała się, jak to jest. Apostołowie Piotr i Jan zostali wezwani przed Radę Najwyższą, w końcu wychłostani tam, a oni wracali z radością. Jest napisane w dziejach apostolskich, że cieszyli się, że zostali uznani za godnych, żeby znieść zniewagę dla imienia Jezusa. Zobaczcie, to jest to, cały Kościół żył tą pasją i był gotowy znosić zniewagi, był gotowy znosić cierpienia, dlatego, żeby służyć Jezusowi Chrystusowi. Jednomyślność to nie tylko kwestia tego samego sposobu myślenia, ale myślę, że dla nas, dla Kościoła to przede wszystkim kwestia jednej pasji, jednej żarliwości i połączenia się w jednej wizji, tak żeby każdy to, co robi, połączone razem z innymi brzmiało jak pięknie wykonany utwór przez świetną symfoniczną orkiestrę, gdzie wszystko do siebie pasuje. A więc zasada numer 3. Relacje pierwszych ludzi były relacjami opartymi na wspólnocie, na wspólnej pracy i wspólnych celach. I teraz pytania. Chciałbym, żebyś zadał sobie to pytanie, te dwa pytania. Czy jesteś połączony z wizją Kościoła? Czy pozwalasz Duchowi Świętemu, żeby łączył cię z myślą o Kościele, jakie są nasze cele, jaka jest nasza wizja? Czy potrafisz dopasować swoje powołanie, swoją służbę? A jeśli jeszcze nic nie robisz, czy jesteś gotów wzbudzać w sobie pasję, by służyć razem tym samym celom? Wierzę, że Kościół jest mocny wtedy, kiedy jest homotumadon, kiedy ma jedną pasję, kiedy ma jedną wizję, kiedy wszyscy połączeni są, połączeni razem, żeby służyć tym samym celom. Czy jesteś połączony z wizją Kościoła? Pomyśl przez chwilę. Zadaj sobie to pytanie. Może dzisiaj wieczorem stań przed Bogiem, stań w takiej obecności Ducha Świętego i zapytaj: Panie, czy ja jestem połączony z tym Kościołem? Czy ja chcę być połączony z wizją tego Kościoła, z pracą tego Kościoła, ze służbą tego Kościoła? Czy jestem gotów też na to, żeby wzbudzać w sobie pasję, żeby służyć?
Zasada numer 3. Relacje pierwszych ludzi były relacjami opartymi na wspólnocie, na wspólnej pracy i wspólnych celach. Niech Pan Bóg was błogosławi. Myślcie o tych poprzednich zasadach. Myślcie, jak bardzo jesteśmy połączeni, jak bardzo Ty jesteś połączony z Kościołem. Czy życie, które jest w Tobie, życie Ducha Świętego, życie Chrystusa, czy to życie ma wpływ na życie innych ludzi i czy jesteś otwarty, żeby życie innych ludzi, namaszczenie miało wpływ na Twoje życie. Wszystkie członki harmonijnie ze sobą powiązane tymi wzajemnie zasilającymi się więzami. A więc niech Pan Bóg was błogosławi. Do zobaczenia w niedzielę o 11:00. Zapraszam was bardzo serdecznie na nasze nabożeństwo na żywo, online, w internecie, na YouTubie. Zapraszam bardzo serdecznie. A tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się dobrze. Z Panem Bogiem.